O tak, kolejny. Jest. Siemano, z tej strony ja, czyli Typowy Fishing. Zimno strasznie, lecimy za okoniem na głębokiej wodzie. E, to co było poprzednio, to co ładnie połapaliśmy, więc teraz też kolejny materiał z cyklu okonie na spinning zimą. Zobaczymy, co dzisiaj się uda złowić. Ja nie przedłużam, zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania materiału, ale oczywiście to wszystko po oglądaniu, więc zapraszam. Spróbujemy sobie główką cztery gramy. Liczymy, że jak ma zajebać, to zajebie, po prostu. Jednym słowem, podbicia przed dniem. I czekamy, czekamy na strzał. Już jeden był, niestety nie nagrałem. O, ładny. Strzał. Okoń trochę mniej niestety, ale, ale to się zdarza. Ale wiecie, pomiędzy nimi mogą czaić się naprawdę duże garbusy. Tylko czekać, aż uderzy. Jak to weekend, wędkarzy sporo. Zajęte tak naprawdę prawie wszystkie miejsca. Większość pewnie nastawia się na jakiegoś grubego szczupaka. Dziadki przerzucili się z łowienia białorybu na łowienie na żywca. I kurwa, postawiam sobie tego żywca. I niech cokolwiek sobie łyknie go. Wiadomo, tradycja. Poczekać, żeby połknął głęboko, żeby się już nigdy nie wyhaczył. Tradycyjnie zamoczyłem sobie rękawiczki od kotwicy. No i na szczęście dzisiaj się mniej więcej przygotowałem. Chociaż trochę. Po pierwsze założyłem rękawice jednorazowe. Nie wiem, spróbujemy. Słyszałem ostatnio jakiś taki patecik, że rzeczywiście z tymi rękawicami jest po prostu cieplej, że jak mamy wodę, to nie będziemy mieli mokrych rąk, jedynie będzie zimno od tego. To, no i dodatkowo jeszcze mam takie rękawice dość mocno zimowe. Nie wiem, czy na, <laughs> na spinningowanie, ale, ale no chyba na pewno o wiele lepsze niż, niż żadne albo mokre. No mam taką nadzieję, że mi ta wędka nie wypadnie z ręki i w ogóle zatnę jakiekolwiek branie w tych <laughs> rękawiczkach, bo może być kurde ciężko. Kombinowanie zaczynamy od jaskółki na nedrigu. Nie wiem, czy tak się robi, ale mam nadzieję, że tak się robi. Potem spróbujemy może pijawki jakieś i prowadzenie przy dnie. No, trzeba kombinować, trzeba kombinować. Jest ryba. Z dna w ogóle.
No nie jest dużo, ale ja tak sobie z nią jakoś tak walczę. Po swojemu. <laughs> O. Kombinowanie czasem opłaca się. Taka jaskółeczka na nedrigu. Ciekawe. Ciekawe, czy ten nedrig cokolwiek zmienił, ale powiem tak, wziął z dna. Więc może właśnie trzeba z dna im rzeczywiście dawać. Tylko ciężko tu w ogóle jakiekolwiek wnioski wy-, wyczuć, gdyż jest tak. Mieliśmy branie szczupaka na otwartej wodzie. Cóż, szczupaki zdarzają się, bywa. Mieliśmy mocne pierdzielnięcie na cztero, na czterogramową główkę i diperka. Wysokie podbicie, szybkie wysokie podbicie. I teraz mamy branie z dna. No i dwa branie były na obrzeżach drobnicy. Jest. Taki lepszy troszeczkę. Ale branie delikatne strasznie. Dobra, panowie. Nie wiem, jaka to jest ryba. Trzydziecha? Taka? Ładny. Ładny garbus. O, nie plątaj się tam. O, tak, tak jest, kurde. No i zajebiście. Tak jest. W takich rękawicach wyczuć to, to nie jest proste. No i dobra, jaki tutaj jest okonek? Taki trzydzieści... No co ty gadasz? trzy pięć. trzydzieści pięć, okoń trzydzieści pięć. Mamy brzeg, mamy otwartą wodę, no i resztę, prawda? I ta drobnica ustawiona jest wzdłuż pasa brzegu. To ja stawiam się mniej więcej, po, po prawej stronie jest drobnica. Tutaj nie spała się drobnica, ale na pewno jest na dole. I tam jest brzeg. Ja stawiam pomiędzy brzegiem a drobnicą i rzucam na krawędzi drobnicy, na krawędzi, która jest po stronie brzegu. I tak na tej krawędzi sobie rzucam, obławiam i wiadomo, raz można rzucić nieco bliżej brzegu, raz nieco dalej brzegu, ale tak mniej więcej obławiam. I na razie przynosi mi to rezultaty.
To są dziwni. Ludzie patrzą i widzą pełno drobnicy i oni mówią, że nie czują tej mety. No, nie wiem. Może oni wiedzą coś więcej niż ja. Ale no w takich miejscach szukamy drobnicy. I chyba taką porą roku, jak chcemy złowić tego konia, no to katujemy to miejsce. Jest ryba. Ja sobie oglądam, ale jest ryba. Może być ładne ogólnie. Zacięcie ładne. Ej, no kurde, co za... Co za frajer, no. Ale mnie zmylił. Myślałem, że będzie wielki. A to taki z dwadzieścia parę. Walczył tak samo jak poprzedni ogólnie. Więc ten, ale widzicie, coś się dzieje. Ale ładny. Walczył lepiej niż ten trzydzieści pięć. Naprawdę. Ewidentnie jesteśmy dobrze ustawieni. Ja sobie oglądam materiał, jak się nagrał poprzedni hol, a tutaj taki, a tutaj następny hol. No, na szczęście trochę nieodpowiedzialnie, no bo mówię, no musimy włączyć nagrywanie, zamiast holować ryby, no. Ale no, życie youtubera, taka prawda. Mogłem tą rybę stracić, nawet należało mi się. Ale no głupie ma szczęście. Jest ryba. Co ty gadasz? Ole Eldorado. Nie wiem. Chyba jest fajny ogólnie. Nie jest zły ogólnie. No to jest taki trzydziestak. No tak. O tak, ole rybsko. O tak, kolejny. No, trzydziestaczek, no trzydzieści jeden centymetrów. O, zajebista ryba, Boże święty. Dorwałem się. Nie chciały, nie chciały, a teraz tak. Kolor fiolet, idealne miejsce znalazłem. Delikatne prowadzenie. I cały czas biorą, co, co dwa, co jeden rzut.
Wystarczyło zmienić. Ogólnie, dzisiejszy dzień. Na początku łowiłem ciężko. Od razu zajebanie, od razu branie, zielony kolor. Nie dawało rady. Potem zmieniłem na jaskółkę. Branie z dna. Pomyślałem, kurczę, może jednak, może jednak delikatne, delikatne prowadzenie i, i z dna. No i właśnie. I wtedy prowadziłem tą jaskółkę, ale on nie dawało rady, tak jakoś średnio. I potem zmieniłem dwa gramy, riperek, kolor fiolet i to jest strzał w dziesiątkę. Jest. Był? Był, spadł. Ajojoj. Marznę tak, że, że pomimo, że coś może się stać, to jednak najprawdopodobniej zdecyduję się już poddać rękawice. Głosem z kadru, ryby są tam wypuszczane. Ja się z Wami żegnam yy, i zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania yy, kanału yy, po więcej tego typu treści. Grube jesienne łowienie jeszcze trwa, oczywiście niedługo, ale będę łowić dopóki pozwolą warunki, dopóki nie będzie lodu i dopóki będą ryby brały. A jak nie w tym roku, to w następnym będzie także grubo. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i żegnam się po prostu z tej strony Typowy Fishing. Cześć.